Niesamowite obrazy, które powracają, czyli są pewnego rodzaju takim obmyślanym konstruktem artystycznym, chociaż jednocześnie świadectwem, czyli patrzysz bardzo strukturalnie. Pojawiają się entowie, Państwo pewnie kojarzą z Tolkiena postaci drzewa, które w bardzo specyficzny sposób u Tolkiena mówią, które w bardzo specyficzny sposób się przemieszczają. I to wszystko tak naprawdę jest ważne w twojej tekście. Pojawiają się totemy, pojawia się bardzo specyficzne rozumienie dźwięku, pojawia się prawo, pojawia się czas, pojawia się totalitaryzm. W związku z czym to państwo afazji jest rzeczywiście w jakiś sposób opisane artystycznie. Mogłabyś chociaż wybrane z tych elementów jakoś opisać, powiedzieć, kto to są ci entowie dla ciebie?
Bardzo się cieszę, że <laughs> to zauważyłaś, bo ja w pewnym momencie jeszcze na blogu wymyśliłam sobie, że chcę zobaczyć to wszystko, jadąc ultramarynową Wołgą, ale chcę doświadczyć czasu, parku, totemów, czyli Bozi, zrozumieć, jak ja teraz rozumiem dzisiaj Bozie, czyli Boga i wszystko inne. I to prawda, że chciałam to ustrukturyzować.
Stworzyć z tego jedną wielką strukturę.
Dziękuję. <laughs> Bo nagle się okazało, że nie wiedząc nic o afazji, bo nie mogłam tego przeczytać, bo nie mogłam czytać, mogłam to tylko poczuć. A zatem, a skoro chciałam poczuć i nauczyć się jeszcze jednocześnie pisać o tym, no to dlaczego tego nie zrobić? I jadąc po tę ultramarynową Wołgą, wiedziałam, które rzeczy będą istotne dla mnie, ale również dla odbiorcy. Również na początku jeszcze odbiorcy bloga, tak? Czyli
Tak, to jest chyba właśnie ta podwójna sytuacja korespondenta, że jest się naraz i wewnątrz, i z zewnątrz.
tak, absolutnie, absolutnie tak. Czyli jestem dziewczyną, która jest drewniana, bo ja dzisiaj okej, świetnie mówię, cieszę, <laughs> Mówię, że jestem cyceronem afazji, czyli świetnie mówię w ogóle generalnie, to nic się nie dzieje, nie? Gdzie tam? Tak naprawdę dzieje się wszystko, tak? Czyli nie czuję prawej ręki, nie robię tego i tamtego, ale jednocześnie bardzo ważne jest, które elementy zainteresują odbiorcę na początku bloga, a później człowieka.
I tych elementów jest dużo i właśnie takie szczegóły, o których Karolina teraz mówi, ta prawa strona, ja się dowiedziałam dzięki książce, tak? Ta prawa strona jest o tyle ważna, że tak naprawdę jeżeli następuje paraliż, to prawej części ciała, prawda?
Tak, bo afazja zawsze jest która ujawnia się po lewej stronie mózgu, a zatem lewa strona odpowiada za prawą naszą stronę, a zatem jeżeli coś się wydarza, to niestety właśnie w tej, a ja miałam tętniaka po lewej stronie.
Tak, i entowie szukając w lustrze odpowiedzi, szukają odpowiedzi w lewej dziurce nosa. To są takie drobiazgi, poprzez które i traktując twój tekst jako artystyczny, zaczynamy drążyć dlaczego, a jednocześnie ciągnąc ten wątek informacyjny, bo ta książka ma też takie elementy informacyjne, właśnie do nich docieramy.
Tak.
Tak samo jest z tym mówieniem, o którym zaczęłaś mówić, z dźwiękami, że entowie u Tolkiena, oni budują słowa właśnie zestawiając i przestawiając dźwięki. To są takie zbitki i to, co na pewno na ekranie zaraz do tego wrócimy, to co się dzieje na początku książki, kiedy ty zapisujesz słowa, to samo robisz na blogu, przestawiając jeszcze wyrazy, ubezdźwięczniając to, co dźwięczne i na odwrót, to jakby pokazuje ten twój proces powracania do języka, bo to jest chyba straszna sytuacja, kiedy ty chcesz powiedzieć i nie możesz.
Tak. Mhm. Tak.
Tak? Te 2 godziny, o których piszesz, że 2 godziny zajęło ci wypowiedzenie daty urodzenia, to jest kwestia tego, że jak napisałaś, wyłączyły się wszystkie kody komunikacji.
Wszystkie. Wszystkie możliwych. Dlatego ja mówię o tym, że bardziej czuję niż wiem. I to rzeczywiście tak było. Dlatego macie książkę poezji wizualnej, bo w niej jest więcej czucia niż świadomości, wiedzy o afazji. Ale dodatkowo jest jeszcze kolejna rzecz. Zaczęłaś mówić, bo to bardzo było ważne, w ostatnich...
O dźwiękach jeszcze chciałam na pewno powiedzieć.
Tak, tak. Bo ja przez bardzo długi czas miałam ogromny problem z dźwiękami, tak? Wiele osób, które mówiły ze sobą lub w jakichś publicznych zbiorach, Ja uciekałam, dlatego że ja nie byłam w stanie komunikować z ludźmi w ten sposób. Dlatego weszłam pod chodnikową płytę i tam było mi wygodnie, spokojnie i po prostu super.
Tak.
I nagle się okazało, że bycie w takiej samotni pomogło mi tak naprawdę zrobić to, co macie przed sobą, nie? Czyli zrobić książkę też.
To jest też niesamowite, że właśnie to wejście pod płytę chodnikową to jest znowu jeden z takich motywów, który tutaj powraca. I piszesz też o stoperach. Ja chciałam dopytać, dlaczego te stopery są różowe? Tak, bo to są znowu takie szczegóły artystki wizualnej. Tak? Nie mamy zwykłych stoperów, które wyciszają nas od tych dźwięków, od tego świata, który przeraża, tylko one są różowe.
Tak, absolutnie są różowe, dlatego że trzeba pamiętać o tym, że ja, zanim to każdy tekst, który jest w książce, najpierw go pisałam odręcznie lewą ręką, tak? I zanim to napisałam, to ja sobie wszystko wyobrażałam. Więc pierwsze, co pomyślałam, no stoperach, no to oczywiście no, jakich różowych, albo żółtych, albo pomarańczowych. Bo moja wrażliwość jako artysty wizualnej jest ogromna, tak? I ta komunikacja ciągle działa, tylko że bezsłownie.